Z kodem TylkoBasket kupisz swoje wymarzone buty dziesięć procent taniej na basketmania kropka p l. Sprawdzaj link w opisie. Ej, siemano, z tej strony Tylko Basket, tak się nazywam na Instagramie, możecie wpadać i obczaić, bo tam są konkursy i generalnie fajne treści poza YouTube'em tam też daję, także wydaje mi się, że warto. A w dzisiejszym odcinku witam was w filmie z naszej miniserii, czyli slangu koszykarskim, czyli dwa razy chili powiedziałem, nieważne, chili to taka przyprawa, ale w tym odcinku chili oznacza serię, w której opowiadam wam o zwrotach koszykarskich, o slangach koszykarskich, o generalnie terminologii koszykarskiej, którą część z was może nie znać, podobnie jak ja, ja też się uczę, no ale dobra, wydaje mi się, że to wszyscy ogarnęli, więc lećmy z odcinkiem. No i pierwszym tytułowym sformułowaniem w dzisiejszym filmie jest zone, czyli strefa. Co to znaczy grać strefą? Oznacza to e, sposób krycia danej drużyny. Załóżmy, że nasza drużyna jest w obronie. Polega to na tym, że nie bronimy indywidualnie każdego zawodnika, czyli nie mamy jakby swojego e, przeciwnika do obrony, tylko kryjemy strefą. Najczęściej gra się strefą trzy dwa, e, czyli trzech zawodników na obwodzie, dwóch zawodników pod koszem, a polega to na tym, że my jako obrońca mamy swój obszar jakby bronienia, na przykład jesteśmy na samej górze, mamy obszar załóżmy kilku e, tych metrów kwadratowych, no i na tym e, skrawku parkietu możemy pokryć nawet trzech zawodników naraz, no ale kiedy przeciwnik przebiegnie gdzieś tam, już wiecie, w róg boiska, no to nas to e, powiedzmy, tak delikatnie mówiąc, nie interesuje, my się zajmujemy tylko naszą strefą. Oczywiście musimy też patrzeć, czy tam nie będzie szło jakieś podanie. Też często się pomaga w takich sytuacjach, w każdym bądź razie to oznacza strefę, czyli nie bronienie indywidualnie, a jakby obszarowo. No i kolejnym zagadnieniem jest coast to coast, czyli to jest takie bardzo amerykańskie sformułowanie, oznacza po prostu od wybrzeża do wybrzeża, jeśli chcemy po prostu to przenieść w znaczeniu jeden do jeden, a takie faktyczne znaczenie jest to po prostu zrobienie dwóch fajnych akcji po dwóch stronach boiska, czyli w obronie i w ataku, na przykład y, przeciwnik ma akcję, my go czapujemy, y, a potem na przykład rzucamy trójkę lub robimy wsada, no i to po prostu oznacza coast to coast. Ale tutaj troszeczkę muszę też dopowiedzieć, bo taka pewna nieścisłość chyba była, tak mi się wydaje. Coast to coast też chyba może być wtedy, jak na przykład przeciwnik nam rzuci trójkę y, i my rzucimy trójkę, czyli tak generalnie coast to coast to oznacza jakby fajne dwie akcje koło siebie, nieważne czy to jesteśmy dwa razy my, czy y, przeciwnik i my, czy dwa razy przeciwnik, głównie to oznacza coast to coast. No i kolejnym zagadnieniem jest six man, czyli szósty zawodnik, który siedzi na ławce rezerwowych, ale jest tym najważniejszym, który po prostu po osłabnięciu pierwszej piątki wchodzi na boisko, no i jest takim motorem pociągowym, który jest po prostu niezbędny w danej drużynie. Kolejnym zagadnieniem jest swing, czyli styl gry. E, najczęściej, no i w sumie w głównej mierze jest to po prostu styl gry dużą ilością podań e, po obwodzie, głównie po obwodzie. Wiecie, wystarczy podawać, obrońca będzie musiał marnować siły na obronę, a my w tym czasie będziemy sobie szukać obszaru, w którym e, będzie w miarę relatywnie pusto i będziemy mogli zrobić łatwe punkty. No i kolejnym zagadnieniem jest tak zwany brick, czyli w W przetłumaczeniu jeden do jeden na polski jest to cegła, a oznacza to po prostu gówniany rzut do kosza, który albo nie doleciał, jest airballem, albo walnął, wiecie, tak w tą, ten taki obszar, gdzie łączy się tablica wraz z obręczą i jest taki kasztan, taka właśnie taka cegła. Ja często rzucam takie cegły, wydaje mi się, że każdy z was też kiedyś taką cegłę chociaż raz w życiu rzucił. W każdym bądź razie, no to chyba wszystko. No i kolejnym zagadnieniem jest reverse layup. Jest to zwyczajny layup, czyli po prostu rzut z dwutaktu e, do kosza, lecz na drugą stronę, jakby z drugiej strony obręczy, czyli najczęściej, jeżeli biegniemy z lewej strony na kosz, powinniśmy kończyć oczywiście lewą ręką, ale my kończymy prawą z drugiej jakby strony obręczy, no to to jest właśnie reverse layup. Fajna rzecz również w tych reverse layupach jest taka, że naprawdę wyglądają często imponująco. No i kolejnym zagadnieniem jest streaky shooter, a oznacza on po prostu nieprzewidywalnego rzucającego, który czasami może mieć serię naprawdę wielu, wielu yy, trafionych koszy, a potem wielu, wielu nietrafionych. Dajcie znać w komentarzach, kto jest takim streaky shooterem, albo przynajmniej kto był takim streaky shooterem. Daleko nie musimy szukać, bo jest to na przykład były gracz mojej ulubionej drużyny, czyli Oklahoma City Thunder. Więcej wam nie powiem, jeśli wiecie, możecie napisać w komentarzach. Kolejnym zagadnieniem jest P M, czyli to jest taka statystyka, która pokazuje, jak dana drużyna sobie radziła. Oznacza to, że jego drużyna radzi sobie dobrze, no i zdobywa punkty. Lecz jeśli ma minusowe, oznacza to po prostu, że jest taką trochę zakałą, no i drużyna, kiedy ma go na parkiecie, trochę cierpi. Kolejnym zagadnieniem jest floater. Jest to sposób oddania rzutu do kosza, bardzo lubiany sposób rzutu przez Stephena Curry'ego, a oznacza to po prostu rzut z nie layupu, nie pół dystansu, coś pomiędzy. Powiedzmy, że jest to taki layup półdystansowy w ruchu. Myślę, że można to tak określić. W każdym razie jest to rzut bardzo, bardzo wysoki, ma duży jakby łuk opadania. Łuk opadania? Amplitudę opadania. No i oczywiście też tutaj trzeba wspomnieć, że taki rzut jest bardzo ciężki do zablokowania, praktycznie niemożliwy. Kolejnym zagadnieniem jest to spread the floor, a oznacza to po prostu rozciągnięcie gry, ale nie rozciągnięcie w czasie, lecz rozciągnięcie naszej gry na boisku. Czyli wiecie, przeważnie drużyny, które dopiero uczą się grać, e, grają bardzo ciasno, jak zawodnicy nie wiedzą, że mogą dobiegać jakby do końca boiska w rogi. Takie rozstawienie po prostu dużo lepiej wpływa na grę, e, ruch piłki jest znacznie lepszy, no i mamy generalnie więcej miejsca na boisku, żeby robić fajne akcje. No i kolejnym, ostatnim w tym odcinku zagadnieniem jest M V P. A jest to skrót od Most Valuable Player, czyli najbardziej istotny zawodnik na boisku. Jest to nagroda przyznawana właśnie dla zawodnika, który był, który prezentował się podczas danego meczu najlepiej, no i dostaje on taką nagrodę. Dajcie znać w komentarzach, czy wy kiedyś dostaliście też taką nagrodę. Tymczasem ja się z wami żegnam, dziękuję, że byliście tutaj ze mną. Napiszcie w komentarzu, jeśli macie jakiś e, pomysł na słowo, którego jeszcze nie użyłem w tej serii, a chcielibyście się dowiedzieć, co ono oznacza. Trzymajcie się, do następnego i cześć! Ej, to jeszcze nie koniec, bo muszę wam powiedzieć, że mam Instagrama, na którym pojawia się bardzo dużo bonusowych treści, dlatego warto obserwować. A poza tym prowadzę także Instagrama sprzedażowego, na którym sprzedaję buty do koszykówki w okazyjnych cenach. Eluwa!